Witam Państwa, nazywam się Mańkiewicz Wojciech, e, pracuję w firmie Manitou Polska, zajmuję się rynkiem rolniczym. E, jeżeli chodzi o doradztwo dla dealerów, dla klientów, e, pomoc przy złożeniu oferty, pomoc przy zbudowaniu maszyny, pomoc przy doborze osprzętów, e, ogólna też pomoc biznesowa, finansowa, jak można tą transakcję zrobić tak, żeby ona była e, przyjemna, wygodna e, dla Państwa. I myślę, że wiele osób gdzieś tam ze mną, ci, którzy się spotkali, ja miałem przyjemność z klientami z tymi współpracować, myślę, że, że, że obie strony sobie ten temat chwaliły. Zawsze coś ciekawego wyszło i, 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 i klienci zawsze wychodzili na plus. Teraz chciałbym powiedzieć o wątku, chodzi odnośnie oryginalnych osprzętów Manitou. Ten wątek był już wspomniany we wcześniejszych filmach. I teraz Państwo zobaczcie, dlaczego te oryginalne osprzęty są bardzo ważne. Bardzo często kupujemy maszynę, myślimy o teleskopie jako o teleskopie, ale to ile on może zrobić, jak on będzie pracował, jak będzie wydajny, to zależy głównie od osprzętu. Czasami się skupiamy zbyt mocno na parametrach samej maszyny, a troszeczkę gdzieś tam w tyle zostawiamy kwestię tego osprzętu. A to naprawdę jest, mogę śmiało powiedzieć, chyba nawet może większe znaczenie ma niż sama maszyna. Jakość osprzętu, jego wykorzystanie, jego dobór, jego budowa, jego jakość materiałów stali. Pamiętajcie, że jest to doświadczenie wielu, wielu klientów, bo każdy osprzęt Manitou daje na przynajmniej rok, niektóre do dwóch lat nawet do testowania projektu. One pracują w gospodarstwach, też również w Polsce. Swego czasu mieliśmy przyjemność testować w Polsce właśnie łyżki C B G, czyli łyżko krokodyle, które wchodzi, wchodziły dopiero w drugim roku do produkcji. Kilka gospodarstw dostało takie osprzęty, przetestowali, pracowali. Inżynierowie z Francji przyjechali z fabryki, badali. Myślę, że wyszedł osprzęt rewelacyjny. Też, też no nie wiem, no nie, żeby się zbytnio nie, nie chwalić, ale wiem, że też klienci posiadający inne maszyny bardzo chętnie chcą adaptować właśnie ten nasz oryginalny osprzęt do, do maszyn konkurencyjnych, co dużo świadczy o tych o, o, o sprzętach. Sama konstrukcja osprzętów, <clears throat> ich geometria, bo czasami myślimy, że osprzęt to jest stal, dobry spawacz, łyżka się zamyka, poziom pion. Nie. Geometria jako geometria całego osprzętu, jego ruchu, jego praca, jego działanie, kąt od otwarcia łyżki, kąt zamknięcia chwytaka, to są rzeczy bardzo, bardzo istotne. Dobieranie osprzętu do maszyny też jest fajne, ponieważ możemy sobie wtedy gdzieś tam dokładnie dobrać szerokości osprzętu do maszyny. Czasami mówi się, wszyscy mówią, łyżka powinna być dwa trzy centymetry szersza od, od maszyny. Okej, ogólnie okej. Ale, ale co wtedy, kiedy na przykład mamy gospodarstwo hodowlane i, i mamy pasz, paszowóz, gdzie musimy coś tam wsypać? Wtedy już dobieramy właśnie łyżkę pod tym kątem, że możemy sobie u, u nas dobrać maszynkę może troszkę dłuższą, może głębszą, węższą, żeby to ładnie działało. To jest bardzo istotne. Czas, czasami, jeżeli klient kupuje tak zwany origin, uniwersalny, to uniwersalny osprzęt. Nie do końca to się sprawdza. Wolimy, żeby zamiast jednego uniwersalnego osprzętu klient posiadał na przykład dwa, gdzie wykorzysta tą maszynę wtedy właśnie w stu procentach.
To jest, to jest dużo ważniejsze. Dobór osprzętu. To jest, nie wiem, na przykład tak jak z butami. No, no, no nie wiem, idziemy do roboty w pole, ma, mamy gumowca, idziemy gdzieś tam pobiegać, mamy buty sportowe, idziemy do kościoła, mamy inne buty. Tak to powinno wyglądać. W maszynie podobnie. Tak troszkę mówię humorystycznie. Chciałbym, żeby Państwo na ten sposób to spojrzeli na te nasze osprzęty. Ceny tych osprzętów również, jak Państwo zobaczycie, nie odbiegają generalnie od, od rynku. Znajdują się w cenie rynkowej. Także naprawdę polecam, polecam jeszcze raz dobrać, abstrahując od warunków gwarancyjnych i innych rzeczy, gdzie my również na to bardzo mocno zwracamy uwagę. Kwestia ubezpieczenia. Proszę Państwa, prosty przykład, jeżeli nasza maszyna będzie pracowała z nieoryginalnym osprzętem, nie daj Boże zdarzy się wypadek, może być zarzut tak zwany, że maszyna została niewłaściwie zagregatowana. Jak sobie Państwo poczytacie własne polisy ubezpieczeniowe, gdzieś tam się może pojawić hasło właściwego zagregatowania maszyny. W naszym umyśle od razu się pojawia temat zagregatowanie, ciągnik z siewnikiem, z broną, tak dalej, tak dalej. Nie do końca. To pojęcie dotyczy również ładowarki teleskopowej i osprzętu. Zagregatowanie maszyny. I pod tym pojęciem, jeżeli mówię, no nie daj Boże, zdarzy się wypadek. One się zdarzają. Całe szczęście nie za często, ale się zdarzają. Może ubezpieczenia podejść do trzymania się czystej litery prawa i wtedy jesteście Państwo w troszkę trudnym położeniu, ponieważ maszyna została niewłaściwie zagregatowana. <clears throat> Miała łyżkę do ładowania zboża, jak, jak, jak najbardziej. Natomiast spełniała swoją rolę, ale to był osprzęt, który nie był homologowany przez Manitou, przez producenta. Nie było go w świadectwie C E, nie, nie było tego osprzętu w instrukcji obsługi <clears throat> załączonego, w związku z czym <clears throat> ten osprzęt nie jest autoryzowany przez, produ- przez producenta, w związku z czym maszyna jest niewłaściwie zagregatowana. I to może stanowić problem. Radzę to przemyśleć, proszę tą sprawę przemyśleć, zwłaszcza że różnice cenowe są praktycznie żadne, a jakość naszych osprzętów jest, ja uważam, na najwyższym poziomie. Łyżek zbożowych, łyżko krokodyli czy, czy innych. Proszę mieć to na uwadze, jak również własne, własne bezpieczeństwo finansowe, w przypadku, mówię, nie daj Boże, czegokolwiek złego, żeby to również brać pod uwagę. Patrzmy troszkę dalej. Nie patrzmy krótko na dzisiaj, że może jest to pięćset tysięcy złotych, dwa coś w lewo. Patrzmy dalej. Patrzmy na najbliższe lata użytkowania i na to, jak tą maszynę wykorzystamy i co ona dla nas zrobi, a ona zrobi tyle, ile, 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 ile będzie miała w łyżce. Tak to wygląda. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Dzięki wielkie.